Witajcie moi kochani serdecznie w kolejnym odcinku serii Wykopki. Tym razem, jak widzicie, skamuflowany TX z większą cewką, czyli z patelnią. Ja mogę mieć dzisiaj taki głos, bo no, powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę bardzo ciepło. Jak widzicie, jestem na tym polu z poprzedniego odcinka. Witam Was serdecznie przy pierwszym dołku i przy pierwszej, słuchajcie, krągłości. Ja Wam mogę powiedzieć, że jak widzicie, Republika Weimarska i 5 czy 3? 5. Piękny stan, 5 fenoli, rocznik 1911. Tak jak mówił nawet wędrowiec, że miejsce obiecujące. Tak, obiecujące. Więc ja nie marudzę, kochani, i ruszam dalej. Piękny, słoneczny dzień. Bardzo słoneczny. Kolejna dziura z ciekawym fantem, łuszczakiem. Jak widać, Mosinek, jakaś trójka rzymska, litera K, jedynka i 910. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale musicie mi uwierzyć. Ruszam dalej. Borsuk. Ale piękny. No dobrze, kochani, jesteśmy przy następnym dołku, ale jestem Wam winien wyjaśnienia, ponieważ no, ja pochodziłem, owszem, godzinkę, ale musiałem spadać, bo było no, taki żar z nieba lał się, że nie dało się chodzić naprawdę, tak więc teraz powróciłem, jest godzina 18, jak widzicie, już jest fajnie. Chyba bardzo przyjemnie. Co z tego dołka wyskoczyło? No wyskoczyła moneta PRL-owska. Jest to chyba 20 groszy PRL, rocznik 73. A więc ja kontynuuję swoje wykopki, ruszam dalej. O, super! Jest naprawdę przyjemnie. Chodzi mi o pogodę oczywiście.
Mamy krągłość. Cóż to jest za krągłość? Ach. Słuchajcie, 10 zł. 10 zł PRL. Rok 1990. Jeszcze przed denominacją były produkowane. Ale jaja. No dobra. Jest dziesiątak PRL. Ruszam dalej. No więc dobrze, kochani, czas na podsumowanie tego mojego drugiej części mojego wypadu wieczornego. Jest godzina 20:30. No, nie powiem, bo jestem strasznie styrany. Co mogę powiedzieć o znajdkach? Niewiele. No, słuchajcie, no polmosów, pełno śmieciuchów, polmosów. Jak zresztą zawsze. Cholerna trawka. Trawka. Różnego, najróżniejszego rodzaju polmosów i od wina, i od wódki. Wiadomo, jakaś łyżka. No pierdoły, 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 jeszcze raz pierdoły. Monet, no to z tego wypadu te dwa PRL-e. Z poprzedniego wypadu 5 fenigów z 1911 roku. Tu jeszcze się przybłąkała jakaś łuska, jakiś pocisk, drugi pocisk, wiadomo, szrapnelów, no i te inne pierdółki. No dobrze, kochani, za dużo wam dzisiaj niestety nie pokazałem. Ze względu na to, że słuchajcie, ja już, jak to się mówi, lecę na resztkach paliwa. Chodzi mi o pola, te, na których chodzę, no to już są wielokrotnie przechodzone. Ponieważ ja czekam na żniwa. Niech one jak najszybciej przyjdą i jak najszybciej się skończą. Wtedy będę mógł ruszyć na te swoje ulubione pola, gdzie mam nadzieję, że w tym roku wyjdzie troszeczkę fajnych monetek, tak jak w tamtym, troszeczkę sreberek, bo w tym roku, znaczy w tym roku, no teraz ogólnie w tych miesiącach nie za bardzo, w marcu chyba znalazłem 5 marek niemieckich z 36, poza tym no to tak cienko, cienko. Ale jak to mówią, wypad się liczy. Ja dzisiaj pierwszy raz zobaczyłem borsuka, nagrałem, mam nadzieję, że dostrzeżecie tego stwora. Pierwszy raz w życiu widziałem, świetny, świetny stworek. No cóż, ja kończę ten filmik, naprawdę już jestem styrany. No i co, kochani, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, trzymajcie się.